Hej, dzisiaj sekrety z Brookhaven R P. Dokładnie tak, sekrety z Brookhaven R P. A co ty tu robisz? No. Dzisiaj sekrety z Brookhaven. Pokażę wam, jak wygląda Brookhaven z nowym, w nowym roku. A właśnie, mi-, miłego nowego roku, widzowie. Miłego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Miłego, cały czas miłego, miłego, miłego. Życzę wam wszystkiego miłego i dobrego. Więc tak, pierwszy sekret. A właśnie, zapomniałem, zapomniałem. Łapeczka w górę, subskrypcja, bo dzisiaj jest jakieś dziesięć sekretów, albo trzydzieści będzie. Więc dzisiaj długi odcinek. No tak, pierwszy sekret jest w... T, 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 koło stacji. Więc weźmiemy tu samochód. Dobra. I tutaj widzicie to. Haha! Agencji tu jest. I tu jak się zrobi wszystkie zadania, a ja nie mam zadań, więc jak się tu zrobi wszystkie zadania, to się pozna, y, coś się tam pozna. Nie wiem co. Więc pierwszy sekret jest tu. To jest pierwszy sekret. Dawaj mi mojego brumka i jedziemy od razu po drugi sekret. Drugi sekret jest yy, w domkach. Właśnie w domkach są sekrety. Pokażę wam w domku na motel. Na motelu wam pokażę. Bierzecie sobie ten domek. Ten domek. Musicie skakać. Bierzecie tu i usuwacie. O, o, nie udało się. Jeszcze raz. Musicie skakać. Usuwacie dom. I skaczcie, skaczcie. Bo jak nie będziecie skakać, to was wywali. Możecie podglądać te domy. I patrzcie, jak przestanę skakać, to mnie wywala od razu. To jest kolejny sekret. Już mam dwa sekrety. Ja sobie wypiję Coca-Colkę i widzimy się teraz. <laughs> Kolejny sekret jest w, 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 w jeden domek wymyślę. W jednym domku będzie... Dobra.
W jakimś domku za premium jest jakiś sekret. Wszędzie są sekrety. Yy, weźmiemy se domek. Domek o nazwie domkowy. I tutaj jak się woda naleje, to tu gdzieś jest ukryte przejście, tylko już zapomniałem gdzie. Trzeba tak powoli chodzić. O, jest, widzicie? I tu też jest to sekret. Więc już mamy trzy sekrety. Ja zawsze się w tym kąpałem i tego nie widziałem. Kolega mi powiedział o tym sekrecie. Kolejny sekret, bo wszystko mi kolega o tych sekretach mówi, mówi i ja nagrywam. Kolejny sekret jest w kościele! A gdzie jest kościół? A dobra, kościół jest w... nie tu. Kom. Czternastka. Tu jest kościół. Bierzemy drabinę i łóżko. Łóżko. Ja mam boks Coca-Coli, ale to nie będzie potrzebne. Oj, dobra. Muszę się... Dobra, jest na maksa. Ale muszę dobrze to postawić. Bo ja robię inaczej. Wiem, że też tak się da. I raczej tak... Spadłem. Świetnie. Ajajaj, źle postawiłem. Dobra, tu. Jak widzicie, tu jest guzik. Tu jest guzik. No i znowu spadłem. Nie spadaj więcej, dobra? Na ten. Ogarnij się. Tutaj jest guzik. Klikamy w ten guzik. Klikamy w ten guzik. Nie da się. Potrzebujemy pazurów. Nie mamy pazurów. No oczywiście. Przejdziemy sobie tędy. Od razu. Kolejny sekret jest za kościołem. I właśnie to jest to. Happy New Year dwa tysiące dwudziesty drugi. No i właśnie to chciałem wam pokazać. Zobaczcie, jakie piękne te cisze. Epok i Mortus.
Epok Immortus Tarkarotus. Epok Immortus. Kolejny sekret jest w policji. No widzicie, już mam pięć sekretów. Tu jest kolejny sekret. Kod do kina. O, o muszę wpisać na czacie, tak nie zapamiętam. sześć, dwa, trzy, cztery, cztery. Dobra, nie zamazało się. Idziemy do kina. Epok Immortus. cztery, pięć. I gdzie jest kino? Tu jest kino, dobra. Okej. Szybko, szybko! Tu. Tu. Enter code. sześć, dwa, trzy, cztery, cztery. Leci film? Są sobie na tym. I tam mają jakiś domek, a ja zrespiłem akurat inny. Stawiają sobie grilla, ognisko i mają dziecko. To tam w tym domu jest dziecko? Nie, trzeba to sprawdzić. Nie, niemożliwe. Trzeba to sprawdzić. Ale ja mam timer dziesięć minut w domku. No, pięć jeszcze. Ja zobaczę, czy się tylko nagrywa. Na szczęście się nagrywa. Agencji przyjechało! Nie F B I! F B I przyjechało. I co zrobią? A nie, agencji przyjechało, dobra. To agencji. I co zrobią? Kamerę ściągają, dobra. I co tam zobaczą? Ja nie mam premium land, więc będziemy musieli sobie... I idą tam do tej kryjówki. O, Adaś, trzeba to będzie sprawdzić. Wiecie co, ja nie mam y, premium land, więc będziemy musieli się ra- rabi- radzić. Zobaczyć, czy coś nowego dodali, jakieś Game Passy. Nie, nie ma tego Game Passa. Ja nie mam właśnie, ja mam land ukończono, a tam ten dom było na ukończono land. Mają te pazury, biorą. I jedzie wojsko! Ej, jak oni to zrobili? Wojsko zawołali, czy co? Trzeba ten dom obejrzeć. Danger! Danger! O, o Adasiu! Danger!
To jest Danger tam napisane. O, Adasiek. Trzeba to sprawdzić. Idą tu, do tego domu. A to jest długi film. Nie, dobra, trzeba będzie to sprawdzić. Idą tu, na te kartki. Jadą, mają kartki. Wejdą ci juniory, będzie dobrze. I zgłaszają to na policję, czy nie? Ta! Na policję to zgłaszają. O, Adaś, trzeba to będzie sprawdzić. I do Brookhaven News! Nie, teraz coś będzie trzeba zobaczyć. I do szpitala idą. A ja mam Robloxa w ogóle wyciszonego. To podgłośnimy. dziesięć. No. <gasps> I poszedł do więzienia! Wolfpad. O, Madaś. Z agencji. <gasps> I jest w więzieniu. Trzeba będzie sprawdzić. Dobra. Idziemy. Ile mam jeszcze do timera? Minuta. Czekajcie, ja chcę coś sprawdzić. Cyk. Na górę. Musimy zobaczyć Brookhaven News. Sleep. Brookhaven T V. Włącza się. O, jakie słodkie. A nie, nie, nie. My musimy zobaczyć Brookhaven News, jest. Dobra. Hospital. Też trzeba zobaczyć. Agencji przyjechało, właśnie. To nie, szkoła. O, właśnie, to jest to. To nas interesuje teraz. O ósmej trzeba być gdzieś tam. Nie wiem gdzie. Dobra.
Dobra, kolejny sekret. Jest w... Ile ten odcinek już w ogóle trwa? Zobaczę tylko, ile odcinek trwa. trzynaście minut! To mi na... prawie najdłuższy odcinek. Prawie najdłuższy odcinek. Miałem dłuższy. piętnaście minut. Wbijajcie na mój kanał Jinio dwanaście. A kolejny sekret już zapomniałem, gdzie jest. A dobra, chyba pod mapą. Nie, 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 nie. Nie pod mapą. A tu, dobra, dobra, dobra. Tu, Brookhaven Deer. To tu było? Czy gdzie to było? Ta, to tu. Klikamy tu, to, bo to się da kliknąć normalnie. Włączyliśmy. Patrzcie, teraz my tędy. Jesteśmy tu. Make food, order. No complete. Okej. Jedzenie. Mam jedzenie. Proszę. I co się stanie? Coś? <gasps> Zamazało się! Dobra. To tak ciemno, jasno się robi. Niech się robi jasno. Nie, tu akurat nie ma tego sekretu. A myślałem. Kto tam wybuchł? Biorę kartę. Szybko. A co ty złodziejem jesteś? Pięć. Policja. Kurde, co on robi? Weź mnie zostaw. Bierz jedzenie szybko. Wziąć kajdanki. Sześć. O, Police Cams! Znam ten sekret. Kolejny sekret tu właśnie miał być. Zostałeś zakuty.
Ucieczka. Dobra. Udało się. Kolejny sekret od razu zaliczony. Dobra. Gdzie był kolejny sekret? Adopt Center nie. A, to nie wiem, gdzie kolejny sekret. Już zapomniałem. Biegmy szybciej, szybciej. A właśnie, kolejny sekret. Jak klikacie shift na klawiaturze, to biegniecie szybciej. Na Brookhaven. Oczywiście. Już pamiętam, gdzie kolejny sekret. Dobra. Yy, tylko nie pamiętam, gdzie on, chyba gdzieś tu. Ta, on był tu, tylko pamiętam, jak on brzmiał. Tu chyba dwie osoby są potrzebne, więc nie mogę. A ja sobie przefarbuję włosy. Klik. Halo. Dirr. Nie działa. Dobra, dobra. A, ta, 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 ta. Kolejny sekret to możecie latać na Brookhaven. Rozumiecie? Bierzecie sobie ciałkiem małego. Tu pod tym jest taka jakby... Trzeba to dobrze zobaczyć. Usunęli to czy co? Powinno być. Nie no, gdzie to jest? Halo. Nie no, usunęli to no. Albo przestawili. Nie no, gdzieś to przestawili. O, tu jest, widzicie, takie niebieskie. Podchodzicie do tego. Musicie się tak zrobić, nie? Oj. Musicie tu trochę pobyć. Delikatnie jest. O nie, usunęłem. Bierzecie emotkę. Hard. Jest! Działa! No nie! Ale chociaż możecie latać. Widzieliście, latałem przez chwilę, więc kolejny zaliczony. Kolejny sekret już nie pamiętam. Totalnie nie pamiętam. Yy... No gdzie jest kolejny sekret? Chyba dziesięć zaliczyliśmy. Ja zobaczę, ile ten odcinek trwa. osiemnaście! Teraz przebiję rekord. Yy, kolejny sekret chyba gdzieś był tu w klubie? Nie, nie pamiętam. A, w szpitalu. Dobra, w szpitalu był. To szpital.
Tam macie taką dziurkę, ja wam pokażę. O, jest dziurka i tam macie nawiedzony szpital, kolejny sekret. O właśnie, kolejny sekret jest tu. I zobaczcie. O właśnie, guziczek jest. Kolejny sekret. Jest w... już nie pamiętam. To chyba wszystkie sekrety. Już nie pamiętam. Nie no, jeszcze parę sekretów znam, ale nie pamiętam, gdzie są. Ja se polatam. Oj. Patrz, jak się zdziwią. Wszyscy. Musicie być cały czas pod tym. Pod tym pięć, tak z pięć minut. Delikatnie odchodzicie. O właśnie, udało się. Teraz. No nie. Biorę furę i zabieram i uciekam stąd. Hehe. O nie, nie mogę nic zrobić. No nie, to jej. Speed na dziewięćdziesiąt pięć. Hehe. A ma muzykę? Nie, muzyku nie ma. Już się zapomniałem, gdzie są sekrety. Kolejny sekret, nie pamiętam, gdzie on może być. A tu w policji? Czy to było na jailbreaku? Nie, jest. Musicie się zmniejszyć. Smaller, smaller. Na maksa. Podchodzicie tak i tu jest taka dziurka. Przechodzicie przez nią. I możecie wyjść z więzienia normalnie, nie? No, mogę przejść? Nie mogę. Mogę! Kolejny sekret. Już nie pamiętam, ile tych sekretów. O nie! Quit. Dobra. Pobujam się. <laughs> Kolejny sekret chyba na Adopt Me jest, ale nie będę już wychodził w gry i wchodził na Adopt Me. To nie ma sensu. Hop. Już nie ma sensu na Adopt Me wchodzić. Wolę skończyć ten odcinek. Jeszcze z- pójdziemy zrobić zakupy i ja kończę ten odcinek, bo trochę długo trwa. Robię zakupy. Teraz zrobimy tylko zakupy i już kończę ten odcinek. Doritosy są. Pizzę bieremy. Doritosy są. A właśnie, wafelek ten. Wafelek ten.
Soczek, jak najbardziej. Kolka. Właśnie, zielone jabłuszko. Po, bananek? Bananek? Nie, bananek nie. Dobra, jabłuszko tak, a bananek? Bo bananek też. No nie jestem za mały, jeszcze się tylko zwiększę. Ru, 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 ru. Dobra, idealnie. Pizzę mamy, lody mamy, jeszcze woda i mleko. Mleko. Mamy mleko i wodę. Się nie mieści, czy co? Chyba się nie mieści. Dobra, chciałbym zakupić. Dzień dobry, chciałbym zakupić te rzeczy. Dobrze. Jadą, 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 jadą. Pyk do pani. Już wyciągam kartę. Biorę. Dobra, zapłacone. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Mamy koszyk. Dobra, ja już kończę ten odcinek, bo już nie wiem, gdzie są kolejne sekrety. I widzimy się jutro. Do widzenia. Pa!